Siedzi sobie z 15 minut temu tutaj w pokoju moja żona i ogląda na telewizorze jakiś serial. No i mówię, słuchaj, muszę Cię poprosić, żebyś wyszła na jakiś czas, bo będę nagrywał nowy odcinek Label Flash. A ona tak patrzy na mnie i mówi, jakie Label Flash? Przecież masz nagrać nowe ości. No tak mam nagrać nowe ości, no to nagrywam nowe ości. Wszyscy gotowi? Można zaczynać, zatem otwieram nasz program już. Witajcie więc w 16. odcinku Nowych Ości i jak widzicie, udaje mi się trzymać systematyczność. Jeden raz w miesiącu nowy odcinek się pojawia i wydaje mi się, że to jest w miarę optymalne, żeby ogarnąć te najciekawsze rzeczy, które się wydarzyły w świecie muzyki metalowej, Was nie zanudzić takim szukaniem tematów bezsensownym, a jednocześnie nie przechodzić w jakiś taki tryb robienia tylko i wyłącznie nowych ości, bo to też nie ma żadnego sensu. Muszą być materiały takie, jakie są na kanale. I wydarzyło się trochę w ostatnich tygodniach, więc lecimy. Standardowo jest oznaczenie, standardowo partnerem odcinka jest firma ASUS i chodzi o tego laptopa. A skoro o materiałach mowa, no to zachęcam Was, o ile oczywiście jeszcze nie widzieliście, mam nadzieję, że widzieliście, mój materiał, drugą część tak naprawdę materiału, drugie zestawienie najbardziej metalowych gier. To jest już zestawienie, które przygotowaliście Wy, to znaczy ja wybrałem te gry, które Wy wskazywaliście gdzieś w social mediach czy w komentarzach pod pierwszym ubiegłorocznym filmem i tam też można się dowiedzieć o tych oto słuchawkach, które się tam pojawiają, a dokładnie Turtle Beach Stealth Pro. Zachęcam do rzucenia okiem. A skoro o tych słuchawkach też mowa, no to przeszedłem na nich Diablo 4. No właśnie, Diablo 4, moi drodzy, 06.06.2023, szatańska data, tylko zbrakło jednej szóstki. No i powiem Wam, Diablo 4 bardzo dobre, kampania mogła być trochę lepsza, ale wszystko oprócz kampanii jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre, świetnie mi się w to gra. No i skończyłem kampanię, wbiłem już ponad 50 poziom, odblokowałem sobie paragony, więc teraz zaczyna się prawdziwe granie, a nie jakieś tam, wiecie, przechodzenie kampanii. Polecam tę gierkę, no niestety jest droga, ale moim zdaniem warto, szczególnie, że patrząc na Diablo 3, to jest gra, która będzie wspierana, myślę, że z 8-10 lat. No ale muzyka, muzyka, bo to nie chodzi o gierki, tylko właśnie o muzykę. Najważniejszym, największym wydarzeniem, a w zasadzie takim facepalmem jest NSZZ Solidarność, która postanowiła bojkotować i starała się zakazać <laughs> Mystic Festival, a to przez głównie Behemotha, który się tam pojawia. Przygotowałem na ten temat oddzielny materiał, wrzucam tutaj link na górze, żebyście sobie mogli obejrzeć. No, nie jest to coś, co jest zaskakujące w naszym kraju, ale no jak widać nie udało się odwołać Mystika, bo śledzę social media, ja niestety nie mogłem w tym roku się tam pojawić, ale znajomi są, więc donoszą, jak tam jest na Mystiku. Są jakieś problemy z Park Stage'em, jeśli dobrze pamiętam, i jakieś tam roszady odnośnie występowania zespołów, ale nic takiego, co by miało wpływ na odwołanie festiwalu, więc super, że się udało i <laughs> nikt nie starał się dogodzić osobom, które są festiwalem nie zainteresowane w ogóle. No a czy będą jakieś kary? Może nie tyle kary, co jakieś konsekwencje? No to zobaczymy, bo to jest ciekawy temat do śledzenia. Dzieje się też za zachodnią granicą, a mianowicie Till Lindemann z Rammsteina został oskarżony o gwałt. I to są zarówno poważne oskarżenia, jak i poważna sprawa. Dwie kobiety, 22-letnia Cynthia A. i 21-letnia Kaja R. w rozmowie ze stacją NDR oraz dziennikiem SZ opisały sceny gwałtu, jakiego miał się dopuścić wobec nich w 2020 roku wokalista zespołu Rammstein Till Lindemann. Jak poinformował w piątek w ekskluzywnym materiale, obie kobiety wypowiadały się anonimowo przed kamerą i potwierdziły swoje zeznania pod przysięgą. Reporterom NDR i SZ zostały także udostępnione zeznania innych świadków, również złożone pod przysięgą oraz wiele zapisów rozmów, które potwierdzają część zarzutów. Pytania NDR i SZ dotyczące konkretnych zarzutów skierowane do Lindemanna i jego zespołu zostały bez odpowiedzi. Z tego co wiedziałem, już odpowiedzi były, nie zagłębiałem się za bardzo w temat, ale oczywiście wszyscy dementują, natomiast podobno pojawiają się też nowe zarzuty, jak rozumiem, zgłaszają się inne osoby. No, poważny temat, zachęcam w ogóle do jego pośledzenia, bo jest tego sporo w mediach, również polskich i no powiem Wam, gruba sprawa. Roszady w składzie In Flames, czyli nic nowego. Odszedł od nich właśnie basista Bryce Paul, który grał z nimi dość długo, bo jakoś od 2017 albo 2018 roku. Na stałe nikogo jeszcze nie znaleźli, ale na żywo wspomoże ich Liam Wilson z The Dillinger Escape Plan. Z ciekawostek Dave Mustaine zdradził co nieco z kosztów utrzymania Megadeth na trasie. Muzyk w trakcie rozmowy z podcasterem Jeremym White'em nie tylko wyraził swoje zaniepokojenie stale rosnącymi kosztami występowania na żywo, ale nawet zdradził, ile kosztuje obecnie utrzymanie Megadeth w trasie. Wydaje się, że wydajemy około 45 tysięcy dolarów dziennie, a może nawet coś w okolicach 52 tysięcy dolarów dziennie. I mówię tylko o dniach, w których nie występujemy. Jeśli chodzi o dni koncertowe, to są one jeszcze droższe, bo dochodzą do tego pensje wszystkich zaangażowanych, pokoje hotelowe, ubezpieczenia, autobusy i ich kierowcy, ciężarówki i ich kierowcy. Tak, dochodzi tu naprawdę dużo rzeczy. No, bycie w dużym zespole, gdzie organizuje się duże trasy, duże koncerty, no to też wiadomo, że dużo osób przy tym współpracuje i koszty są duże, więc tu chyba nic nie jest zaskakujące, natomiast no, to jest taka ciekawostka insiderska, ile faktycznie może kosztować utrzymanie zespołu w trasie. Nie wiem, czy to są realne kwoty, bo są <laughs> ogromne, ale no czemu miałby kłamać. I przechodzimy do nowości muzycznych. Pierwsze to oczywiście Behemoth z nowym klipem do utworu z płyty Opus Contra Naturam, a dokładnie do kawałka Once Upon a Pale Horse.
No powiem Wam oczywiście standardowo klip światowa klasa, bardzo dobrze się go ogląda, aczkolwiek niektóre CGI są dobre, czyli te efekty komputerowe, a niektóre takie troszeczkę przaśne. Natomiast mi najbardziej tutaj podoba się dynamika ujęć, strzelam, że to było w wysokim framerate nagrywane, żeby można to było przyspieszać i zwalniać i właśnie między innymi dlatego udało się osiągnąć taki fajny efekt. Warto sprawdzić ten klip, no bo klipy Behemoth robi zajebiste. W sensie to nie Behemoth robi, no bo ktoś robi dla nich, ale wiecie, o co chodzi. Fajnie wyszedł też klip promujący drugi album Black Braid. Fajnie się to ogląda, ale mam takie dziwne uczucie, że coś jest dziwnego nie tak, bo black metalowcy wymalowani, wytatuowani <laughs> grają black metal na pustyni. Tylko czemu mieliby być traktowani mniej true niż na przykład Norwegowie na fiordach czy w lasach? Chociaż na ten temat chyba powinien się wypowiedzieć jakiś true wojownik o bycie true, prawdziwym black metalowcem, którym ja oczywiście nie jestem. Z nowych płyt na pewno zwróćcie uwagę na właśnie nowy krążek polskiego zespołu pandrador i spokojnie, bo pytacie w komentarzach pod filmami, czy będzie recenzja nowego pandrador. Tak, będzie za jakiś czas recenzja nowego pandrador, bo płyta jest bardzo dobra i brzmi zajebiście. Zajebiście też chodzi nowa thulcandra, czyli najbardziej dissectionowi naśladowcy Dissection, którzy grają jak Dissection. Oni w sumie nie wydawali nigdy słabych płyt, więc nie jest tajemnicą i nie było niespodzianką. Może tak, że nowy album będzie mocny i jest mocny, warto go posłuchać. Sprawdźcie też nowy trzeci album polskiego Profecji. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam nazwę. Wielkie dzięki dla zespołu za album, który dodatkowo został mi przekazany dosłownie kilka dni temu dłońmi, rękami Bartka, za co serdecznie dziękuję, bo słuchałem go sobie ze streamingu, a teraz mogę go sobie śmiało słuchać z CD, czyli tak, jak powinno się słuchać płyt metalowych.
Jeśli lubicie heavy metal, posłuchajcie koniecznie nowej płyty szwedzkiego Enforcer. To jest zespół, który ja jakiś czas temu polecałem, a polecałem go w związku z tym, że wreszcie udało mi się kupić Death by Fire, moją ulubioną ich płytę na winylu, a tymczasem nowy album jest naprawdę dobry, bo oni już od jakiegoś czasu nie nagrywali dobrych płyt. Ta nowa jest naprawdę spoko. Jeżeli lubicie takie granie, no to polecam mocno. Nowych płyt było oczywiście zdecydowanie więcej, ale ten materiał by trwał nie wiadomo ile, jakbym wszystkie tutaj omawiał. Natomiast no wiadomo, że też nie do wszystkich dotarłem, nie wszystkie słyszałem. Dużo mi minęło mnie, albo nie sprawdziłem, albo wyleciało z głowy przy przygotowywaniu sobie takiego krótkiego skryptu do tego materiału, więc zachęcam Was jak zawsze do wrzucenia czegoś w komentarze, a mianowicie oczywiście kwestie nowych wydawnictw, które warto Waszym zdaniem posłuchać, bo skorzystamy na tym wszyscy. Ja część, tak jak mówię, nie wrzuciłem tego materiału, albo ominąłem, mignęło mi, albo w ogóle do mnie nie dotarła informacja, że ktoś coś wydał, a tak jak wrzucicie do komentarzy, no to skorzystamy na tym wszyscy. A ja jeszcze dodam na koniec, że jak ktoś lubi Cradle of Filth, no to podobno Cradle of Filth nagrywa nowy album i no ostatnio, powiem Wam, oni nagrywają całkiem niezłe krążki, więc moim zdaniem jest na co czekać. Jeśli lubicie Cradle of Filth tak jak ja, no to myślę, że warto poczekać. <laughs> Coś mądrego chciałem powiedzieć, ale wyszło jak zawsze. No, chodzi o to, że po prostu nagrywają nową płytę. Tyle ode mnie. Widzimy się niedługo przy kolejnym materiale. Trzymajcie się. Na razie.